Mamy sadzonki jabłoni, kompost do użyźnienia ziemi, podpórkę dla drzewek, wykopany dołek. Możemy zaczynać film o uprawie jabłoni w ogrodzie. Dołek powinien być odpowiednio głęboki. Ziemia jest tutaj słaba, taka piaszczysta, więc zaprawimy ją kompostem dobrym. Nie żałujmy kompościku. Jabłonie będą rosły kilkanaście lat i naprawdę będą z niego korzystały. To wszystko trzeba wymieszać. Pamiętamy o podpórce, to jest bardzo ważne w początkowym okresie, żeby wiatry nie podrywały korzeni, bo jabłoń musi się dobrze ukorzenić. I można sadzić. No właśnie, jaką odmianę jabłoni posadzić w ogrodzie? To jest pytanie. Można oczywiście zastosować różne klucze. Myślę, że na przykład taką antonówkę półtorafuntową, która jest świetna na przetwory i tak dobrej antonówki jak z własnego ogrodu na szarlotkę nigdzie nie zbierzemy. A może kronselską, odmianę retro. Też bardzo popularne odmiany. Tych odmian retro pojawiło się bardzo dużo i warto korzystać. Są odporne, wytrzymałe, długo owocują i wiernie owocują. Naprawdę mam w tym doświadczenie. Jeśli idzie o ogrody przydomowe, to szczególnego znaczenia nabierają odmiany odporne genetycznie na choroby, na przykład na parcha, takie jak Witos. Do wyboru, do koloru. Grunt, żeby było smacznie, zdrowo i ekologicznie. Sadzimy. Sens uprawy własnych jabłoni jest taki, że owoce mamy zawsze dojrzałe, świeże, takie aromatyczne, czyli trzymamy do momentu, kiedy naprawdę już pachną i są pełne olejków eterycznych, no i tego smaku, aromatu charakterystycznego dla jabłoni. No i żeby tak zrobić, to ci, którzy mają tarasy, balkony, mogą oczywiście uprawiać w dużych pojemnikach jabłonie. To są oczywiście przygotowane specjalnie odmiany o wąskich wrzecionowych koronach. Tutaj sekator jest dobrym przyjacielem ogrodnika, trzeba trzymać te jabłonki w ryzach. Natomiast pojemnik wypełniony żyzną kompostową ziemią. Jeżeli przyjdą mrozy, należy zabezpieczyć, chociaż jabłonki są mrozoodporne i te zimy ostatnio niespecjalnie im będą szkodziły. Co roku kwitną, co roku owocują i zbieramy aromatyczne owoce. Sadzimy.